Po tajsku z krewetkami. Dzisiaj będzie danie, tak jak w tytule, po tajsku z krewetkami. Jest to danie, które można zaserwować jako zupę, można zaserwować jako drugie danie, z tego względu, że gęstość odpowiada i temu, i temu. Następujące składniki, tutaj zawsze pokazuję początkowo składniki, ale w międzyczasie, gdy czegoś brakuje, dodaję różne przyprawy, więc dopiero podczas dodaję przyprawy i na końcu Wam oczywiście wszystko pod filmem wypiszę, nie martwcie się, niczego nie ominę. Następująco przechodzimy do zadania. Potrzebujemy garnek, w którym będziemy wykonywać całe danie. Wlewamy wody i tutaj jest litr wody. Litr wody i trzeba tą wodę zagotować tak porządnie, tak wiecie, naprawdę porządnie, żeby dodać później składniki. Ja tutaj niepotrzebnie wlałam zimną wodę, możecie już zagotować już cieplejszą, to skrócicie czas czekania, tak <laughs> jak ja to zrobiłam. No czasem tak jest. O, już bąbelkuje. Także w tym momencie dodajemy czerwone curry. Czerwone curry, 6 małych łyżek, 80 gram wyszło za te łyżki. To takie łyżeczki, ale takie kopiaste. No i tak jak mówię, 80 gram za 6 wyszło. Dodajemy do tej wody, tylko uważajcie, bo przy parze no szczypie w oczy, <laughs> trzeba być ostrożnym i uważać z tego typu potrawami. Ok, no to wrzucamy trawę cytrynową, wrzucamy chili pokrojone, wrzucamy czerwoną cebulę. Tak jak wspomniałam, uważajmy na to, jak i co wykonujemy. Dolewamy teraz mleczko kokosowe. Ja mam tutaj z obniżoną zawartością tłuszczu. Ta zupa na początku nieładnie wygląda, no bo jak widzicie, wygląda wręcz nawet bym powiedziała nieestetycznie i nie zachęcająco do jedzenia to danie.
No, tak jest na początku z tych składników. Nie bójcie się, smak później nam to wynagrodzi. Teraz dorzucamy makaron. Dobrze, trzeba go porozdzielać. Można to po prostu zrobić na samym początku, połamać, a ja jakoś czasami robię to, czasami nie, w zależności od dnia, jaki mam humor, można tak to ująć. Także troszeczkę mieszamy i gotujemy. Teraz nasza zupa musi się pomału gotować. Makaron szybko się gotuje, bo to jest ten makaron jajeczny, ten specjalny makaron do tych zup, do tych dań. Jak widzicie, tutaj makaron jest długi. Ja go później potnę. Potnę go nie na wizji, ale potnę go. Nie odpowiadało mi, że taki długi był, więc to w zależności u Was, jak to jest. Dorzucamy teraz krewetki, surowe krewetki, duże królewskie krewetki surowe i gotujemy je tak długo, aż staną się różowiutkie jak prosiaczki. <laughs> To wtedy będzie znak, że one są już gotowe, są już ugotowane. Także to kilka minut potrwa, bo za każdym razem, gdy dokładamy kolejnych składników, nasza zupa przestaje wrzeć i co spowalnia jej ugotowanie, ale to o to chodzi. Podczas tego procesu wydobywają się smaki. Tu dodajemy świeżej pietruszki. Tak, świeżej pietruszki. Następnie będziemy dodawać właśnie w tym momencie już przyprawy za chwilkę. Każdy może indywidualnie, ale proponuję najpierw wypróbować to. Dodajemy sos sojowy. Ja mam z obniżoną ilością soli, tak, soli, cukru i tych wszystkich niepotrzebnych składników. Także dodajemy, wyciągamy już trawę cytrynową, bo już nie jest potrzebna. Oczywiście nie będziemy jej wykładać na talerze. Próbujemy teraz do smaku i właśnie w tym momencie się okazuje, że zupa potrzebuje, danie potrzebuje ogólnie, danie może być to zupa, jak wspomniałam, może być to drugie danie, potrzebuje tuningu, także już dodajemy do smaku sól, na pewno jeszcze sól himalajska, zdrowsza wersja niezdrowej soli. <laughs> Następnie cynamon. Cynamon lubi krewetka i tutaj te połączenie smaków, ostrość ze słodyczą daje świetny rezultat. Dodamy jeszcze trochę cukru, trochę lubczyka.
Pieprz. I to są podstawowe składniki, które musimy dać, żeby cała potrawa była wystarczająco smaczna. Pamiętajcie, że lepiej podczas gotowania małymi kroczkami, małym dosypywaniem, małymi szczyptami dokładać. I tutaj jest cukier, tylko że tutaj w moim przypadku nie jest to cukier zwykły, jest to erytrytol, więc nie ma tutaj w ogóle kalorii. Lubczyk, no i pieprz, duża ilość pieprzu potrzebujemy. Mieszamy wszystko. Dokładnie mieszamy i będziemy za chwilę już nakładać całą zupę. Gotujemy, sprawdzamy na oko, że tak powiem, z tego względu, że no każdy ma inne naczynie do gotowania, inne palniki i ta zupa będzie gotowa w ciągu 15-20 minut już ze wszystkim, nawet może mniej. Nie jestem w stanie, nie liczę czasu. Tak prezentuje się już nasze danie. Naprawdę apetyczne, smaczne, pożywne i jak zwykle u mnie na kanale niskokaloryczne, co ważne jest dla zdrowia i lepszego samopoczucia. Smacznego!